Historia Tadeusza Podolskiego to bardzo przejmująca historia żołnierza wyklętego. Poznaliśmy ją dzisiaj dzięki wspaniałemu przedstawieniu przygotowanemu przez społeczność szkoły w Zaczarniu. Bardzo się cieszę, bo to bardzo ważne, żebyśmy pamiętali o bohaterach. O bohaterach, którzy pochodzą z naszej gminy, pochodzą z Zaczarnia, są związani, byli związani z tym terenem. Dzisiaj tutaj mieszkają rodziny naszego bohatera, ale żeby tą historię kultywować, pamiętać o niej, trzeba ją znać. I bardzo się cieszę z tego dzisiejszego wieczoru i dzięki książce, która została wydana, historia o Tadeuszu Podolskim będzie znana, została poznana, jest na to świetna okazja i na pewno przez następne lata będzie kultywowana, a to jest to, co możemy dzisiaj temu bohaterowi, temu żołnierzowi oddać i podarować w podzięce za jego działania.
Księżyc po niej pływa, śpi w mogiłach zakopana broń.
Tak jak obserwuję wszystkie wydarzenia od wczoraj, to najbardziej chyba cieszy fakt, że w tych wydarzeniach przede wszystkim bierze udział to najmłodsze pokolenie. Dzisiaj byliśmy świadkami pięknej uroczystości, pięknej takiej części artystyczno-muzyczno-słownej. Też mnie osobiście bardzo cieszy fakt, że mieliśmy zaangażowanie lokalnej społeczności, czyli zarówno uczniów, jak też ich rodziców. To naprawdę dawno z takim akurat, z taką możliwością nie spotkałam się.
I 1945 roku oddziałów sowieckich walka trwała nadal.
Zdawali sobie sprawę z tego, co może ich spotkać, jeśli Niemcy dowiedzą się o naszym pobycie.
Żołnierze Wyklęci i pamięć o żołnierzach wyklętych jest to nasza powinność, jest to powinność wszystkich. Wspólnie, razem z gminą Lisia Góra, właśnie chcemy upamiętniać miejscowych żołnierzy wyklętych i w przypadku Tadeusza Podolskiego, który był mieszkańcem Zaczarnia, ale miał również kontakty z Wolą Rzędziską, z naszą gminą, często również przebywał w Woli Rzędziskiej. Wydajemy wspólną publikację o Tadeuszu Podolskim, żeby właśnie przywrócić pamięć o tym niezłomnym człowieku, który zachował się jak trzeba.
Uciekaj pośród łąk kwiecistych, gdzie barwne motyle fruwają. Uciekaj, choć poranek mglisty, nad tobą ptaki pięknie śpiewają.
Dziś mamy szczególny dzień. Obchodzimy święto Żołnierzy Wyklętych. Program został przygotowany przez nauczycieli, rodziców, uczniów, przez chór szkolny. Bardzo serdecznie z tego miejsca przy tej okazji dziękuję szczególnie właśnie uczniom i nauczycielom, którzy pięknie recytowali, pięknie śpiewali Całość uroczystości zaszczycili goście, którzy wyrazili swoje uznanie w stosunku do uczniów.